Dzień dobry. Witamy Państwa w ostatnim tegorocznym odcinku komentarzu ósmego dnia. Witają Państwa z tej strony
Marcin Hagmajer.
oraz Tomasz Banyś. Chociaż jest to ostatni odcinek mijającego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, to jednak czas na podsumowania przyjdzie w kolejnych nagraniach, kiedy będą zaktualizowane już najnowsze dane dotyczące sterowania międzynarodowego. Dane, które Państwu teraz prezentujemy, są predykcją bazującą na zeszłorocznych wynikach podanych przez World Steel Association. I oczywiście, jeżeli chodzi o procentowy udział w procesach sterowania międzynarodowego, to tutaj zmiany nie będą widoczne. Natomiast bardzo ciekawe będzie ujęcie roczne rok do roku, które pokaże, jaką dynamiką zmian będą charakteryzowały się te najsilniejsze systemy. I wtedy będzie można zobaczyć bardzo wyraźnie zmiany, które ostatnimi czasy bardzo przyspieszyły. Były to zmiany głównie związane ze słabnącymi Stanami Zjednoczonymi Ameryki Północnej, a także z rosnącym potencjałem zarówno naukowym, technologicznym, jak i dyplomatycznym Chińskiej Republiki Ludowej. Jakie w związku z tym, panie Marcinie, tematy związane z tymi dwoma trendami wybraliśmy dzisiaj dla naszych słuchaczy, aby zobrazować tą sytuację, z którą mamy do czynienia pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego?
Panie Tomaszu, szanowni państwo, dzisiejsze nagranie zaczniemy od najważniejszego systemu sterowania międzynarodowego, jakim jest Chińska Republika Ludowa i jej sukcesy na polu wojskowo-technicznym, dyplomatycznym i ekonomicznym w poszczególnej kolejności omówimy, włączając to również sukcesy jej sojuszników. Następnie przejdziemy do Ameryki Południowej, a konkretnie do Argentyny, gdzie agentury państw NATO zainstalowały marionetkę na fotelu prezydenta, której celem jest doprowadzić do kryzysu w stosunkach z państwami BRICS, bo jak wiemy, Argentyna miała od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przystąpić do tego sojuszu. Następnie będziemy kontynuować naszą podróż po południowej półkuli i skupimy się na chwilę na Republice Południowej Afryki, która to w sposób zdecydowany potępiła działania syjonistycznych polityków z Izraela wobec Palestyńczyków i strefy Gazy. Przeniesiemy się następnie na Bliski i Środkowy Wschód i zobaczymy, jak wymiana handlowa między Chińską Republiką Ludową a Arabią Saudyjską przyczynia się do przyspieszenia dedolaryzacji świata.
Omówimy deklarację Pakistanu, który wyraził chęć przystąpienia do BRICS plus. Na koniec zaś przeniesiemy się na kontynent europejski i tu skupimy się na działaniach Unii Europejskiej, która przyspiesza proces federalizacji i dominacji Niemiec nad kontynentem i nad strukturą tego tworu, jakim jest Unia Europejska w ogóle. I uświadomimy Państwu, jakie to może mieć negatywne skutki dla bezpieczeństwa Polski i Polaków, szczególnie w kontekście coraz bardziej narastającego konfliktu granicznego na granicy Polinu i Ukrainy.
Mijający miesiąc zaznaczył się bardzo mocno wzrostem dominacji Chińskiej Republiki Ludowej, zarówno w kwestiach związanych z marynarką wojenną, jak i z przemysłem kosmicznym. I tak dwudziestego czwartego listopada portal Naval News, czyli portal związany z publikatorami NATO, umieścił informację, że Chińska Republika Ludowa w swoim nowym okręcie typu zero trzydzieści dziewięć C klasy Yuan wprowadziła szereg rozwiązań, które pozwalają zaklasyfikować ten typ okrętu jako okręt typu stealth, czyli o obniżonej wykrywalności, co jest ewenementem na skalę światową. I tutaj jankeski portal musiał przyznać, że Stany Zjednoczone zostały w tyle. Jest to bardzo ważna wiadomość, która rzutuje na całą jankeską obecność na Morzu Południowochińskim oraz w Azji Południowo-Wschodniej, ponieważ ta domena okrętów podwodnych była czymś, czym Stany Zjednoczone bardzo się chlubiły i tamtejsi eksperci przez wiele lat uważali, że jankeskie okręty podwodne są najcichsze i zapewniają flocie Stanów Zjednoczonych przewagę nad przeciwnikiem, co jak widać niespodziewanie zaskoczyło jankeskich analityków. Nie jest to pierwsze zaskoczenie. Pamiętamy już tegoroczną niespodziankę i gorzką pigułkę dla C I A, jaką musieli przełknąć tamtejsi analitycy, a związane było to z wprowadzeniem przez firmę Huawei nowego mikroprocesora wykonanego w najnowszej technologii, której to technologii według analityków C I A Chińska Republika Ludowa nie powinna była posiadać. Jak się okazało, mylili się tutaj diametralnie. Innym bardzo ważnym wydarzeniem związanym z sukcesem chińskiej myśli technologicznej jest chociażby sukces chińskiego programu kosmicznego. Przypominamy, że dziewiątego grudnia bieżącego roku z kosmodromu Jiuquan chiński system nośny napędzany mieszanką ciekłego metanu i ciekłego tlenu wyniósł na orbitę okołoziemską ładunek w postaci satelity. Jest to pierwszy tego rodzaju start rakiety na świecie. Dodając do tego niedawne problemy statku kosmicznego Starship jankeskiej firmy SpaceX, która zakończyła się eksplozją, To widzimy, że z jednej strony chiński program kosmiczny zaczyna cechować się dużo większą niezawodnością niż programy sygnowane przez Waszyngton, a z drugiej strony oznacza to, że Chińska Republika Ludowa wytycza nowe szlaki, jeżeli chodzi o kwestię podboju kosmosu. Jest to trend, który się na pewno utrzyma i w przyszłości spotęguje. Z ważnych wydarzeń związanych z przemysłem kosmicznym możemy także wymienić to, że dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Koreańska Republika Ludowo-Demokratyczna, która współpracowała także z Federacją Rosyjską, z sukcesem umieściła na orbicie okołoziemskiej swojego pierwszego satelitę rozpoznawczego. Do tego tematu jeszcze wrócimy w kontekście zaogniającej się sytuacji pomiędzy NATO a krajami Azji Południowo-Wschodniej. Sukcesy technologiczne to jednak nie wszystko, ponieważ Chińska Republika Ludowa również aktywnie bierze udział w konsolidowaniu państw Azji Południowo-Wschodniej w obszarach współdziałania wojskowego. W ćwiczeniach, które rozpoczęły się trzynastego listopada, u boku Armii Ludowo-Wyzwoleńczej Chińskiej Republiki Ludowej stanęły takie państwa regionu jak Kambodża, Laos, Malezja, Tajlandia i Wietnam, które to państwa Azji Południowo-Wschodniej w życzeniowej retoryce Waszyngtonu mają mieć sprzeczne interesy z Pekinem. Jak widzimy, jest jednak inaczej, co jest specyfiką też trochę cywilizacji chińskiej, do której należą te kraje regionu. Cywilizacji, która ceni sobie przede wszystkim spokój i harmonię, a także wie, że prowadzenie wojny jest ostatecznością, która prowadzi do drenażu finansowego, a więc też do ubożenia społeczeństwa. W tym kontekście bardzo ciekawe są także doniesienia ze strony analityków NATO, którzy wskazują, że baza chińskiej marynarki wojennej na terenie Kambodży osiągnęła już swoją gotowość bojową, co miało zaniepokoić szczególnie dowództwo floty Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej.
Szczególnie, że w San Francisco miał miejsce szczyt państw A P E C. Media jankeskie szczyt państw A P E C przedstawiały jako spotkanie przywódców dwóch supermocarstw, czyli Joe Bidena i Xi Jinpinga, a tymczasem media nie tylko chińskie, ale z państw Azji Południowo-Wschodniej skupiły się właśnie na szczycie państw A P E C, któremu formalnie przewodniczył prezydent Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej Joe Biden, a okazało się w gruncie rzeczy, że karty rozdawał przewodniczący Xi Jinping.
Dodajmy, że biorąc pod uwagę kondycję psychofizyczną prezydenta SZAP, to nawet nie wiadomo, czy zdawał sobie on do końca sprawę z tego, że został ograny przez chińską dyplomację na własnym terytorium.
A wracając do bliskiego sojusznika i sąsiada jednocześnie Chińskiej Republiki Ludowej, czyli Koreańskiej Republiki Ludowo-Demokratycznej i jej wspomnianych przez nas sukcesów z ostatnich miesięcy i dni, odnoszących się do progresji, jeśli chodzi o technologię wojskowo-kosmiczną i umieszczenia satelity rozpoznawczego na orbicie okołoziemskiej, to widać tu również zamysł państw BRICS, szczególnie Chińskiej Republiki Ludowej i Federacji Rosyjskiej, którego to celem było maksymalne rozciągnięcie uwagi systemów rozpoznawczych wojsk SZAP na Pacyfiku i zwiększenie mocy jałowej.
Jest to ważny krok ku temu, aby Stany Zjednoczone Ameryki Północnej złapały jeszcze większą zadyszkę niż do tej pory. Przypomnijmy, że obecny konflikt, który został sprowokowany przez SZAP na Ukrainie oraz konflikt, który toczy się w Palestynie, konsumują bardzo wiele zasobów Waszyngtonu. A jak do tej pory, do połowy grudnia, Kongres Stanów Zjednoczonych odrzucił prośbę o wsparcie finansowe dla Ukrainy oraz dla Izraela, o które wnioskował Joe Biden. Więc każdy dodatkowy konflikt, taki chociażby jak obecnie zaogniająca się sytuacja pomiędzy Wenezuelą a Gujaną, musi prowadzić do konieczności podzielenia sił, jakimi dysponują Stany Zjednoczone Ameryki Północnej, na mniejsze grupy, które będą łatwiejsze do neutralizacji. Oczywiście Stany Zjednoczone nie poddają się bez walki.
I tutaj ważna jest sytuacja związana z państwem położonym w Ameryce Południowej, najdalej na południe, a mianowicie z Argentyną, gdzie wybory prezydenckie w ostatnich tygodniach wygrał Javier Milei, który następnie jedenastego grudnia został zaprzysiężony na prezydenta. I co jest tu istotne, proszę Państwa, Javier Milei jest człowiekiem, który w kampanii wyborczej zapowiedział, że Argentyna, która poprzez poprzednie rządy zadeklarowała chęć przystąpienia do BRICS plus, nie przystąpi do tego sojuszu. Natomiast na domiar złego zapowiedział, że argentyńskie peso zostanie zastąpione jankeskim dolarem i oczywiście pierwsze wizyty, które jeszcze przed zaprzysiężeniem odbył, miały miejsce w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej oraz, co ciekawe, w Izraelu. Podczas wizyty w Izraelu spotkał tak zwanego prezydenta Ukrainy Zełenskiego, którego zaprosił do odwiedzenia Buenos Aires. Jeśli chodzi zaś o jego wyborczą deklarację przystąpienia do strefy dolara, to okazało się to nie takie proste i z pewnych kroków będzie musiał się przynajmniej na początku wycofać.
Co nie oznacza, iż nie będzie próbował, bo widać tu, proszę Państwa, wyraźnie, że było to pociągnięcie operacyjno-strategiczne państw anglosaskich ze Stanami Zjednoczonymi Ameryki Północnej na czele, którego to celem było wbicie klina wśród kandydatów do członkostwa BRICS plus, a szczególnie było to skierowane wobec Brazylii, Chińskiej Republiki Ludowej i Federacji Rosyjskiej, ale w pierwszej kolejności wobec Brazylii, gdzie przypominamy, iż w zeszłym roku doszło do nieudanego puczu Jaira Bolsonaro, który następnie musiał uciekać na Florydę. Tym razem Waszyngton spróbował wejść ze swoim namiestnikiem w ważnym państwie Ameryki Południowej innymi drzwiami. Niemniej sytuacja międzynarodowa, sterowanie międzynarodowe no, działają na niekorzyść Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej i jeżeli Javier Milei naprawdę zacznie radykalnie wprowadzać swoje reformy, to czeka go prędzej czy później w najlepszym dla niego wypadku los Jaira Bolsonaro. Nie miejmy co do tego złudzeń. Tym bardziej, że zarówno Chińska Republika Ludowa, jak i Federacja Rosyjska ma swoje bazy w Argentynie, które to kolidują z bazami jankeskimi i brytyjskimi na tym terytorium, szczególnie w Patagonii.
A co do pozostałych państw BRICS oraz kandydujących do BRICS plus, mamy jednomyślność, jeżeli chodzi o stosunek do ludobójstwa, jakie prowadzi Izrael na terenie Palestyny. Jest to jednomyślność, która zaskoczyła wielu analityków, natomiast dla nas było to naturalna konsekwencja wzrostu znaczenia tego sojuszu oraz bardzo szybko spadającego potencjału sterowniczego Stanów Zjednoczonych w stosunku do potencjału Chińskiej Republiki Ludowej. I konsekwencją tej jednomyślności było między innymi to, że w połowie listopada R P A zaczęła domagać się śledztwa Trybunału Karnego przeciwko Izraelowi za działania, jakie podejmuje wobec Palestyńczyków. Stany Zjednoczone Ameryki Północnej oczywiście z jednej strony mówią, że wspierają działania pokojowe, natomiast postawiły weto w stosunku do rezolucji O N Z, która miała nakazać wprowadzenie trwałego zawieszenia ognia pomiędzy syjonistami a Palestyńczykami, co pokazuje, wbrew temu, co przedstawiają media zachodnie, że Waszyngton nie jest absolutnie żadnym wiarygodnym partnerem dla przedstawicieli świata arabskiego z Arabią Saudyjską na czele. I to bardzo skrzętnie wykorzystuje chińska dyplomacja, która wspiera zarówno Arabię Saudyjską, jak i Iran w kwestii stosunku do konfliktu w strefie Gazy. Postawa Chin jest również bardzo dobrze widziana w takich państwach jak w Indonezji, w Egipcie czy też w Jordanii. Wielostronne wizyty pomiędzy przedstawicielami świata arabskiego a starymi członkami państw BRICS bardzo zintensyfikowały się ostatnimi czasy. I przykładem tego jest chociażby to, że prezydent Federacji Rosyjskiej z początkiem grudnia przybył z wizytą do Zjednoczonych Emiratów Arabskich, odwiedził później jeszcze Arabię Saudyjską Była to oficjalna wizyta i na tyle wyjątkowa, że pozwolono rosyjskiej eskorcie myśliwców towarzyszyć samolotowi prezydenckiemu, co jest niespotykane, bo zazwyczaj rolę eskorty pełni lotnictwo kraju gospodarza. A o intensywności spotkań, o których mówiliśmy, niech świadczy chociażby to, że już następnego dnia po powrocie do Moskwy oficjalną wizytę w stolicy Federacji Rosyjskiej składał przedstawiciel Islamskiej Republiki Iranu.
A wracając jeszcze, panie Tomaszu i szanowni państwo, do Republiki Południowej Afryki, to jest to niewątpliwy sukces tego państwa, wskazujący na to, że wpływy syjonistyczne i przede wszystkim strategicznie anglosaskie w tym kraju, które miały miejsce podczas reżimu apartheidu, zostały odcięte. Przypominamy, iż w czasach apartheidu reżim afrykanerski z R P A współpracował z syjonistami z Izraela i to intensywnie na niwie wojskowej oraz informacyjnej. A w kwestii ludobójstwa narodu palestyńskiego w strefie Gazy, to trzeba tutaj powiedzieć o koncepcji, która powstała w latach sześćdziesiątych i która może być przyczyną do tego typu zdarzenia, które dzieje się od początku października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a mianowicie o pomyśle zbudowania przez syjonistów pod auspicjami Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej, a konkretnie Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych, konkurencyjnego wobec kanału Sueskiego, tak zwanego kanału Ben Guriona. Idea ta zrodziła się już w latach sześćdziesiątych, kiedy prezydent Egiptu ówczesny znacjonalizował kanał Sueski. Następnie był on blokowany przez osiem lat. I niedawno, a mianowicie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, powrócono do tego pomysłu. Oszacowano, że koszt budowy takiego kanału wyniesie około pięćdziesięciu pięciu miliardów dolarów. Natomiast, co jest istotne, dla tego przedsięwzięcia niezbędne jest zburzenie Gazy, dlatego że szedłby on przez Zatokę Akaba, właśnie przez strefę Gazy. I to może być jedna z przyczyn, oprócz przyczyny oczywiście ideologicznej, chęci ludobójstwa nazistowskiego ze strony syjonistów i zbudowania jednoetnicznego państwa syjonistycznego. Natomiast kwestię tę podnosi właśnie marynarka Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej, która w ostatnich latach skarży się w cudzysłowie na to, że ma problemy z przepływami przez kanał Sueski właśnie. A jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że w naszych nagraniach i komentarzach na Telegramie i Twitterze omawialiśmy to, iż zarówno Federacja Rosyjska, jak i Chińska Republika Ludowa zbudowała bazy swoich marynarek wojennych w rejonie kanału Sueskiego oraz to, że Egipt jest blisko związany z Federacją Rosyjską i Chińską Republiką Ludową w ostatnim czasie, a także to, że Etiopia zadeklarowała chęć przystąpienia do BRICS Plus od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to tutaj należy szukać głębokiej przyczyny operacyjno-strategicznej izraelskiej agresji na strefę Gazy.
Biorąc pod uwagę sytuację międzynarodową, spadek znaczenia SZAP i jego chęć przyspieszenia podpalenia świata oraz sukcesy Chińskiej Republiki Ludowej i Federacji Rosyjskiej państw BRICS, to idea ta oczywiście nie zostanie zmaterializowana, natomiast może być przynajmniej na początkowym etapie realizowana. W kwestii Bliskiego, a w tym wypadku bardziej Środkowego Wschodu, musimy wspomnieć o deklaracji chęci przystąpienia do grupy BRICS plus Pakistanu i to już w roku przyszłym, dwa tysiące dwudziestym czwartym, co po pierwsze może wpłynąć, jak pisaliśmy, na K osiem D plus, na przyspieszenie procesu dedolaryzacji oraz normalizację stosunków międzypaństwowych na kontynencie azjatyckim. Przypominamy o konflikcie granicznym między Indiami a Pakistanem wieloletnim, w zasadzie od powstania tych państw po upadku Imperium Brytyjskiego. A jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że Indie są bardzo istotnym elementem sojuszu BRICS, no to taka deklaracja nie mogła się odbyć bez konsultacji z New Delhi i oznaczać to może dalszą stabilizację, harmonizację sytuacji w Azji Południowo-Wschodniej oraz w Azji Centralnej.
Wzrastająca pozycja sojuszu BRICS i ich kooperacja z członkami, którzy niedługo mają wstąpić w szeregi tego sojuszu, spędza sen z powiek syjonistycznym i jankeskim bankierom. I nic dziwnego, bo po ostatnim sukcesie waluty chińskiej, która wyprzedziła w wymianach swiftowych euro, a o czym wspominaliśmy w naszym poprzednim programie, nastąpiło kolejne ważne wydarzenie, a mianowicie to, że jak podaje Business Insider, dwudziestego pierwszego listopada Chiny i Arabia Saudyjska podpisały porozumienie, które pozwala na zrealizowanie swapu walutowego, pozwalające na wymianę pomiędzy tymi państwami pięćdziesięciu miliardów juanów lub dwudziestu sześciu miliardów riali, co odpowiada około siedmiu miliardom dolarów, co umożliwi podniesienie poziomu niezależności zarówno Rijadu, jak i Pekinu od waluty drukowanej w SZAP. A biorąc pod uwagę, że Arabia Saudyjska jest największym na świecie eksporterem ropy naftowej, jest to także podważenie dominacji tak zwanego petrodolara. Na tle tych wydarzeń odnotowujemy też, że europejskie delegacje przybywały do Pekinu, natomiast realizowana od lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku intensywna polityka SZAP, która spowodowała poprzez nakłanianie do sankcji odcięcie od tanich rosyjskich surowców oraz wojna celna prowadzona przez Unię Europejską, a więc głównie przez Niemcy z Chińską Republiką Ludową, odbija się bardzo mocno na kondycji Unii Europejskiej. I w kontekście tego pełzającego kryzysu swoje karty na stół wykładają Niemcy, które coraz bardziej dążą do federalizacji Unii Europejskiej oraz starają się wchodzić we wszystkie te miejsca, z których krok po kroku muszą wycofywać się Jankesi.
Objawia się to tym, że Berlin wyraźnie zwiększa wsparcie dla Ukrainy i teraz trzeba koniecznie odnotować, że zadeklarował zwiększenie pomocy wojskowej z czterech do ośmiu miliardów euro. I jeżeli weźmiemy pod uwagę deklarację z listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o zaproszeniu Ukrainy do członkostwa w Unii Europejskiej i decyzję Parlamentu Europejskiego zgody na federalizację Unii Europejskiej, no to takie superpaństwo w zamyśle zbudowane przez Berlin, które to ma przyjąć pod swoje skrzydła Ukrainę, która to ma mieć odpowiedni potencjał sterowniczy. Ale jaką Ukrainę? W zamyśle Berlina tą również Ukrainę Wschodnią, czyli Noworosję, żeby zwiększyć swój potencjał sterowniczy w kontekście konfliktu z Federacją Rosyjską i Chińską Republiką Ludową, żeby zablokować projekt jednego pasa, jednej drogi i oczywiście odciąć obwód kaliningradzki od nie tylko możliwości kontaktów i wymiany z Białorusią, ale również z macierzą, z Federacją Rosyjską. To widzimy, że Berlin przekształca Unię Europejską w idee, które lansował w czasie pierwszej i drugiej wojny światowej. Zwłaszcza tu należy wspomnieć o idei z pierwszej wojny światowej Friedricha Naumanna i tej idei Mitteleuropy. I w tym kontekście również nie dziwi fakt, że nastąpiło spięcie na linii Warszawa-Kijów i na formalnie jeszcze istniejącej granicy Polinu z Ukrainą, faktycznie słabo kontrolowanej, mają miejsce starcia polskich przewoźników i rolników z ukraińskimi ich odpowiednikami, którzy są po pierwsze wspierani przez stronę ukraińską i rząd ukraiński i co najistotniejsze, są również wspierani przez policję polińską, która eskortuje ukraińskie tiry przez terytorium Polin i przez to polscy rolnicy i przewoźnicy tracą i następuje dalsze umocnienie wpływów ukraińskich w naszym kraju pod auspicjami oczywiście Berlina, ponieważ to Berlin i Komisja Europejska oskarżyły Warszawę o eskalację tego konfliktu granicznego, więc widzimy, kto wspiera i w jakim celu Ukrainę.
A kwestia, o której pan wspomniał, czyli pomagania przez polińską policję ukraińskim przewoźnikom w omijaniu takich blokad, może mieć jeszcze jedno źródło. I tutaj zachęcam naszych słuchaczy do samodzielnego sprawdzania takich informacji. Można na przykład sprawdzić, jakie nazwiska posiadają komendanci policji tych miejscowości, w których takie procedery mają miejsce. Można się zastanowić, czy są to rdzennie polsko brzmiące nazwiska, czy może związane z jakąś inną narodowością, na przykład tą zza wschodniej granicy. A przypomnijmy, że po akcji Wisła wielu takich osobników zostało po polskiej stronie granicy i wnikali oni w struktury resortów siłowych i administracji z pokolenia na pokolenie, wzmacniając swoją obecność w tych instytucjach. I może wtedy się po prostu okazać, że jak najbardziej pomaga tutaj swój swemu, ale nie Polak i nie Polakom.
Innym sposobem na omijanie blokad polskich przewoźników jest przewożenie tirów koleją. I tutaj w tej sytuacji polscy przewoźnicy są bezradni, bo nie mogą zablokować takich transportów kolejowych, które omijają blokady drogowe. Także efekty ich protestów są i najprawdopodobniej będą znikome, jeżeli chodzi o ich interes. Natomiast bardzo groźny staje się tutaj inny efekt, którym będzie na pewno podniesienie antypolskich nastrojów wśród ukraińskiej części społeczeństwa Polin.
A jeżeli weźmiemy jeszcze pod uwagę to, że w ostatnich dniach okazało się, że na masową skalę oddawano Ukraińcom i Łemkom grunty lasów państwowych w ramach tak zwanej reprywatyzacji i proceder ten odbywał się, co ciekawe, od czasu drugiego Majdanu, czyli po roku dwa tysiące czternastym, czyli zarządów zarówno P O, jak i PiS. Jeden z tych urzędników pracuje w kancelarii Andrija D. i odegrał ogromną rolę w tym haniebnym procederze. A śladem wskazującym na to, że lasy państwowe są pod kontrolą strony ukraińskiej, jest to, iż na samym początku tak zwanej wojny na Ukrainie lasy państwowe przekazały ogromne ilości sprzętu oraz pieniędzy armii ukraińskiej. Więc to pokazuje, proszę Państwa, skalę tego procederu i wskazuje na potężne zagrożenie, którego efektem jest pozbawienie Polaków już nawet gruntów, na których mieszkają i żyją.
Zarówno rząd Polin, jak i służby mundurowe tego państwa zlokalizowanego na ziemiach polskich nie działają w interesie narodu polskiego i tutaj szczególnie ważne jest to, aby na tle tej katastrofalnej sytuacji pochwalić zarówno decyzję strony węgierskiej, jak i częściowo słowackiej, które zdecydowały się na przyłączenie do blokady zapoczątkowanej przez polskich przewoźników. Co prawda Słowacja częściowo wycofała się z tej blokady, zawieszając czasowo swoje działania. Niemniej jest to przejaw solidarności z narodem polskim tych zagranicznych ośrodków władzy, solidarności, której próżno szukać zarówno wśród rządzących, jak i resortów siłowych państwa Polin.
Nie dziwi ten proceder, dlatego że Polin jest najbardziej zinfiltrowanym systemem samosterownym chyba w Europie, a może i na świecie. I jeżeli weźmiemy pod uwagę mapę geostrategiczną, to widać, że naród polski znalazł się w kleszczach nie tylko syjonistycznych, ale przede wszystkim niemiecko-ukraińskich i z zachodu, i ze wschodu. I tym wrogiem na wschodzie jest właśnie Ukraina, i to wrogiem jawnym i zadeklarowanym od pewnego momentu oficjalnie. Panie Tomaszu i szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dziękujemy Państwu serdecznie za komentarze, subskrypcje. Zapraszamy Państwa do naszych nagrań w roku przyszłym. A za dzisiejszy odcinek dziękuję już Państwu
Tomasz Banyś.
oraz Marcin Hagmajer. Do usłyszenia.